Anna Sobczuk-Jodłowska, wójt gminy Ustka.
Pani wójt, na początek zapytamy o tę sprawę GOK-u, bo tutaj, że tak powiem, grupa inicjatywna jest strasznie bojowa i mówi tak, jak pani tej decyzji nie cofnie, bo konkurs był nią ustawiony, to oni tu pani zrobią referendum i panią odwołają.
Ja myślę, że na dzień dzisiejszy jeszcze w Polsce nie ma przepisu, który by umożliwiał wpływ na decyzję pracodawcy, jakich pracowników sobie dobiera do współpracy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest, mogę rozwinąć temat i powiedzieć tylko tyle, że między innymi konkurs wynikał z reorganizacji dwóch placówek i obsadzeniu na stanowisku dyrektora tak naprawdę w 3/4 etatu Gminnego Ośrodka Kultury i 1/4 etatu Gminnej Biblioteki Publicznej. Procedura konkursowa została przeprowadzona w sposób prawidłowy. Sygnały o negatywnej pracy obecnego dyrektora docierały od kilku lat. Pani dyrektor była o nich informowana i w mojej ocenie dzisiejsza decyzja była jak najbardziej słuszna.
Mhm. Jest nieodwołalna?
Według mnie jest nieodwołalna.
A co pani powie o referendum?
Mieszkańcy zdecydują i w tym momencie, jeżeli do referendum dojdzie, uszanuję ich decyzję.
Rozumiem. Jeszcze chciałem zapytać, bo radni w Przewłósce znowu się zamierzają na pani tereny. I co, odpowiedź będzie taka sama jak ostatnio?
To znaczy, ja na dzień dzisiejszy nie mam oficjalnego stanowiska. Z moich informacji wynika, że zobowiązany został pan burmistrz do przeprowadzenia czy do podjęcia kroków, które miałyby na celu poszerzenie granic. No cóż, jeżeli będzie taka wola mieszkańców gminy Ustka, to odpowiednie decyzje na odpowiednich szczeblach na pewno zapadną. Ja ze swej strony mam i prawny, i moralny obowiązek jako mieszkanka gminy Ustka bronienia swoich terenów i swoich granic.
Ma pani już informację, o które tereny znowu chodzi? Znowu Przewłoka?
Chodzi o tereny bardzo rozległe, o sołectwa Lędowo, Grabno, Zimowiska, Przewłoka i Wodnica.
Sporo.
No z całą pewnością bardzo dużo. Niemniej jednak ja myślę, że trzeba do tego podejść bardzo rozważnie, bardzo spokojnie i zrobić wszystko, żeby relacje między miastem Ustka a gminą Ustka jako dwoma samorządami były jak najbardziej poprawne i żebyśmy raczej współpracowali, a nie szli na wojnę, bo jak znamy historię, żadna wojna nikomu jeszcze, żadnemu państwu, żadnemu krajowi nie wyszła na dobre.
Mam jeszcze taką...
O poszerzenie granic o następujące sołectwa: Lędowo, Grabno, Zimowiska, Przewłoka i Wodnica. Tutaj zwracam się do Państwa z prośbą o to, ażeby, jeżeli czujecie się lokalnymi patriotami, szanujecie swoją gminę i swoje granice, o to, ażeby już w chwili obecnej rozpocząć z Z mieszkańcami rozmowy, ażeby się opowiedzieli tak naprawdę, jakie jest ich stanowisko w sprawie, bo wydaje mi się, że z całą pewnością dojdzie do zapytania i do konfrontacji. Myślę, że mimo wszystko, proszę Państwa, ażeby budżety były realizowane, zadania w tych sołectwach niezachwiane w realizacji. Bardzo proszę o rozsądek i przede wszystkim podejście do tego, że jesteśmy autonomicznymi samorządami, że powinniśmy się razem wspierać, że powinniśmy wspólne zadania realizować, a nie ze sobą walczyć.